Witajcie kochani, z tej strony pastor Rafał Słoma. Przychodzę dzisiaj do Was z krótkim tematem, a tak dokładniej z pytaniem, kim jest Pan Jezus? Bo istnieje na świecie wiele grup i denominacji, które twierdzą różne rzeczy. Jedni uważają, że Pan Jezus jest Bogiem, inni, że jest aniołem, a jeszcze inni, że jest zwykłym człowiekiem, nauczycielem, prorokiem namaszczonym przez Boga, ale Bogiem nie jest. Więc jaka jest prawda? Gdzie jej szukać? Zapraszam Was do zapoznania się ze Słowem Bożym, bo Słowo Boże właśnie, Biblia, ukazuje bezsprzecznie, nie pozostawia pola do manewru, kim Pan Jezus jest. I wystarczą, słuchajcie, dosłownie 3 fragmenty, żeby ukazać tę prawdę. Zapraszam Was do tego nauczania, do tego nagrania. Zostańcie ze mną, a zobaczycie sami, jaka jest prawda. No więc zacznijmy od Księgi Izajasza, od rozdziału 7, wersetu 14. Zobaczcie, co jest tutaj napisane. <clears throat> Dlatego sam Pan da wam znak. Oto Panna pocznie i urodzi syna i nazwie go imieniem Immanuel. Więc od czego tutaj trzeba zacząć? No przede wszystkim czytamy Księgę Izajasza. Księga Izajasza prorokuje. Pan Bóg przez proroka Izajasza ukazuje nam rzeczy przyszłe, rzeczy, które mają się dopiero wydarzyć i zapowiada nam, jak czytamy, że będzie w pewnym momencie, w niedalekiej przyszłości panna, dziewica, która urodzi syna, innymi słowy, męskiego potomka. I ten syn otrzyma imię Immanuel, czy też Emmanuel. I rozmawiamy przecież o Panu Jezusie, więc zapytacie, skąd imię Emmanuel, Immanuel. No więc za chwilę sami zobaczycie, że już tutaj, już w tym proroctwie, w czasie, w którym Izajasz żył, Pan Bóg, Jahwe, poprzez to imię symbolicznie przedstawił nam, o kogo chodzi, kim będzie ten męski potomek, kim będzie ten Emmanuel, bo imię Emmanuel, Immanuel ma swoje znaczenie i nie zostało tutaj użyte bez powodu.
W czasie, kiedy było proroctwo dane o Panu Jezusie, imię Jezus nie zostało jeszcze objawione, bo to imię Jezus będzie objawione dopiero w momencie narodzin Pana Jezusa. <clears throat> Przed narodzinami Pana Jezusa, zanim Pan Jezus się narodził, paręset lat wcześniej, kiedy proroctwo zostało dane, imię Jezus nie było jeszcze objawione, bo nie nadszedł na to czas. Więc Pan Bóg przekazał Izajaszowi proroctwo, w którym użył imienia, które symbolicznie pokazywało, kim będzie Pan Jezus. I aby się o tym przekonać i aby tego dowieść, przejdźmy do Ewangelii Mateusza 1 <clears throat> i zobaczmy, co wydarzyło się w czasach, kiedy Pan Jezus się urodził, co zostało opisane przez ewangelistę Mateusza właśnie. I teraz, <clears throat> żeby złapać odrobinę kontekstu, zacznijmy czytanie od rozdziału 1, wersetu 19. Józef natomiast, jej mąż, jako człowiek prawy, nie zamierzał jej zniesławić, lecz chciał się z nią bez rozgłosu rozwieść. Dlaczego Józef chciał się rozwieść? No bo Maria, jako dziewica, zaślubiona Józefowi, zaszła w ciążę, ale nie zaszła w ciążę z Józefem. Józef nie był ojcem. Dlatego Józef z tego powodu, że Maria zaszła w ciążę, a był człowiekiem sprawiedliwym i nie chcąc jej zniesławić, chciał się z nią po prostu po cichu rozstać. Bo wiedział, że dziecko nie jest jego, bo jeszcze po prostu nie spółkowali ze sobą. Nie byli ze sobą jeszcze. Więc to dziecko nie było jego i on o tym wiedział. <clears throat> Józef natomiast, jej mąż, jako człowiek prawy, nie zamierzał jej zniesławić, lecz chciał się z nią bez rozgłosu rozwieść. Gdy to rozważał, oto we śnie ukazał mu się anioł Pana i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przygarnąć Marii, twojej żony, gdyż to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. To, co się w Marii poczęło, było z Ducha Świętego. To nie było poczęte z człowieka. Ta ciąża nie pochodziła od człowieka. Ta ciąża pochodziła od Boga. Józef, nie wiedząc tego i rozważając to w swoim sercu i zastanawiając się, jak tutaj się rozstać, <clears throat> żeby jej nie zniesławić, żeby jej nie zaszkodzić, Otrzymał informację, otrzymał przekaz, że to dziecko, które jest w Marii, ta ciąża, w którą Maria zaszła, jest ciążą, która została wywołana przez Boga, poprzez Ducha Świętego. Że to Bóg spowodował, że Maria jest w ciąży. To Bóg o tym zdecydował. Że to, co się dzieje, jest Bożą sprawą Józefie. Gdy to rozważał, oto we śnie ukazał mu się anioł Pana i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przygarnąć Marii, twojej żony, gdyż to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. Urodzi ona syna i nadasz mu imię Jezus. I tutaj mamy moment, w którym imię dziecka zostało objawione. Czyli prorok Izajasz zapowiadał Emmanuela, zapowiadał, że dziewica urodzi syna i będzie miał imię Emmanuel, ponieważ imię Jezus jeszcze nie zostało objawione. I właśnie teraz, w tym momencie, zostało ono objawione Józefowi. W momencie, kiedy Maria jest w ciąży, imię Jezus zostało objawione, bo imię Emmanuel miało swoją symbolikę, miało swoje znaczenie i było do czasu, było potrzebne do czasu narodzenia się Pana Jezusa. Bo ono mówiło, kim Pan Jezus będzie, ale nie mówiło o Jego prawdziwym imieniu, które jeszcze nie zostało objawione, a imię Jezus tłumaczy się jako Jahwe zbawi. Jahwe zbawi. Imię Jezus tłumaczy się jako Jahwe zbawi. Przejdźmy dalej. A to wszystko stało się, aby wypełniło się to, co zostało wypowiedziane przez Pana za pośrednictwem proroka. Widzicie? To wszystko stało się, aby wypełniło się to, co zostało wypowiedziane przez Pana, przez Boga, przez Jahwe, za pośrednictwem proroka. Jakiego proroka? Ano proroka Izajasza. I ewangelista Mateusz cytuje proroka Izajasza. Oto panna pocznie i urodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel. I ewangelista dodaje, dokłada od siebie, teraz skończył cytat i teraz od siebie tłumaczy. Co się wykłada? Bóg z nami. Widzicie? No więc Izajasz, Pan Bóg przez Izajasza zapowiedział, że będzie taka panna, że będzie dziewica, która zajdzie w ciążę z Ducha Świętego I urodzi syna męskiego potomka. I jego imię będzie Emmanuel, Immanuel. Że zostanie ten męski potomek nazwany Immanuel. I to nie było jego prawdziwe imię, bo jego prawdziwe imię nie zostało jeszcze objawione. Dopiero w momencie zajścia w ciążę zostało objawione imię Jezus, czyli Jahwe zbawi. Natomiast imię Emmanuel, które było wtedy objawione, oznaczało Bóg z nami. I ewangelista Mateusz wykłada to i mówi, prorok Izajasz prorokował, że będzie taka dziewica, która urodzi syna. I ten syn będzie nazwany imieniem Immanuel, Emmanuel. A to znaczy, to imię znaczy Bóg z nami. Bóg z nami. Innymi słowy, Bóg, który jest z nami, który się przechadza wśród nas, który żyje wśród nas, wśród ludzi, w ciele. Urodzi się ciało męskiego potomka z Marii i to ciało będzie ciałem Boga, bo Bóg będzie w tym ciele się przechadzał po ziemi wśród ludzi. Dlatego Pan Bóg poprzez proroka Izajasza prorokował, że będzie syn, który będzie nazwany imieniem Immanuel. Innymi słowy, będzie to syn, który będzie Bogiem, który jest z nami, który chodzi na ziemi, w ciele, wśród ludzi, który jest z ludźmi na ziemi. Bóg Jahwe. Sam Bóg Jahwe, Bóg, który jest duchem, że taki Bóg wejdzie w ciało, inkarnuje się i będzie z ludźmi chodził po ziemi. To proroctwo, to jedno imię, symboliczne imię, które było do momentu jeszcze, zanim objawiło się prawdziwe imię. Już ono mówiło nam, pokazywało nam, prezentowało nam bezsprzecznie, jasno i klarownie, że ten potomek męski, który narodzi się z krwi i kości, z dziewicy, która pocznie z Ducha Świętego, to ten potomek z krwi i kości, który będzie chodził po ziemi, wśród ludzi, będzie Bogiem. Będzie Bogiem. Po to było dane imię Emmanuel, symboliczne imię, żeby pokazać ludziom, że mają czekać na Boga, który się inkarnuje w ciele.
A w momencie, kiedy Bóg w ciele znajdował się w Marii, w momencie, kiedy ona zaszła w ciążę, była brzemienna, w tym momencie zostało objawione imię, w ramach którego należy się do tego Boga zwracać. Prawdziwe imię Boga, imię Jezus, imię, które samo w sobie oznacza Jahwe zbawi. Imię Boga, które nie było do tej pory objawione ludziom, w momencie, kiedy Maria była w ciąży, zostało objawione ludziom. I w tym imieniu jest zbawienie, bo imię Emmanuel symbolikę miało w sobie. Ono symbolizowało, ono pokazywało, kim będzie Jezus, który chodzi po ziemi. Ale imię Jezus nie było jeszcze objawione. Zostało objawione dopiero w momencie ciąży. I to jest docelowe imię Boga, nie Emmanuel. Imieniem Boga jest Jezus i w tym imieniu jest zbawienie. W żadnym innym nie ma zbawienia. I teraz chwała Panu Bogu, że Mateusz wyłożył nam to imię i teraz doskonale i dokładnie rozumiemy, co zapowiedział prorok Izajasz. I jak przejdziemy do proroka Izajasza dalej, do kolejnego rozdziału, mianowicie do rozdziału 9, <clears throat> to zobaczymy kontynuację tego, co miało się stać, czyli kontynuację wydarzeń związanych z Panem Jezusem po tym, jak się narodzi. Zobaczcie, Izajasza 9, werset 5. Tak, chłopiec nam się narodził, męski potomek z krwi i kości, z dziewicy. Jeszcze raz. Tak, chłopiec nam się narodził. Syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu. I nazwą go, zobaczcie, i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Zwróćcie uwagę na dwa tytuły, bo tutaj Pan Jezus jest tytułowany jako Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju. Ale zwróćcie uwagę na dwa tytuły, że jak się narodzi, i będzie chodził w ciele po ziemi, to będzie tytułowany w tym ciele jako Bóg Mocny i jako Ojciec Odwieczny. <clears throat> Czy widzicie to, co ja? Czy potrzeba jest więcej fragmentów ze Słowa Bożego, żeby udowodnić, kim jest Pan Jezus? Wystarczy samo imię Emmanuel, które Pan Bóg przekazał przez proroka, które tłumaczy się, że Bóg z nami, które tłumaczy się jako Bóg z nami. To samo to imię by wystarczyło. I potem, jak przejdziemy do Ewangelii Mateusza, widzimy, że Pan Jezus się urodził, otrzymał imię Jezus, czyli Jahwe zbawia, Jahwe zbawi. A ten Jezus właśnie, który się urodził, to się urodził, bo zostało wypełnione proroctwo z Izajasza o synu z dziewicy, który miał być nazwany Emmanuel, czyli Bóg z nami. Czyli ten Jezus, który się urodził, to jest Bóg z nami. Ten Jezus, który się miał urodzić wtedy, który był w Marii jeszcze i który za chwilę się urodził, to był Bóg z nami wtedy. Samo to by wystarczyło. Ale żeby nie było, mamy kolejnego świadka. Mamy kolejnego świadka. Wystarczy pójść do Izajasza 9:5. I widzimy w tym kolejnym świadku kolejne tytuły. Nie dość, że Pan Jezus jest Bogiem, który jest z nami, który przechadza się wśród ludzi na ziemi, to jeszcze jest tytułowany w trakcie, kiedy chodzi po ziemi. Cudowny doradca, Książę Pokoju, ale przede wszystkim zwróćmy uwagę, że jest tytułowany jako Bóg Mocny. Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny. Pan Jezus jest tytułowany jako Bóg Mocny, jako odwieczny Ojciec. Czy wy to rozumiecie? Mężczyzna, męski potomek chodzący po ziemi z krwi i kości, tytułowany jest jako Ojciec Odwieczny. Co to znaczy? No znaczy taki, że nie ma początku ani końca, że był, jest i będzie. Że On zawsze jest, że to jest ten, który jest.
Pan Jezus tytułowany jest Ojcem, odwiecznym Ojcem, Bogiem mocnym, wszechmogącym. Almighty God, mocny, wszechmogący Bóg. Pan Jezus, mężczyzna z krwi i kości, chodzący po ziemi wśród ludzi, tytułowany jest jako wszechmogący Bóg, jako mocny Bóg. Czy człowiek może być tytułowany jako Bóg? Czy anioł może być tytułowany jako Bóg? Ilu mamy bogów? Przecież nie mamy dwóch bogów, nie mamy trzech bogów, nie mamy czterech bogów. Pismo jasno wskazuje, że jest jeden Bóg i nie ma innego Boga. I jest jeden Zbawiciel i nie ma innego Zbawiciela. Jeden, jeden, jeden. Nie ma dwóch, nie ma trzech, nie ma czterech, nie ma pięciu, nie ma 10. Jest tylko jeden Bóg. Wszechmogący Bóg, Ojciec. Ten, który był, który jest i który będzie. Wieczny, wszechmogący, jeden. Wystarczy przeczytać przykazania i zobaczyć, co wynika z przykazań, że jest jeden Bóg. I ten jeden Bóg, Jahwe, który jest duchem, ten jeden Bóg nas zbawia. On jest naszym zbawieniem, naszą skałą, naszą twierdzą, opoką. On jest naszym Bogiem i nie ma innego Boga. Nie ma. No a tutaj widzimy, że Pan Jezus jest tytułowany Bogiem i Ojcem Odwiecznym. No więc o co tu chodzi? Ano chodzi o to, że Bóg Wszechmogący, Jahwe, Duch, Ojciec Duchów, ten, który stworzył wszystko, inkarnował się w ciele. <clears throat> Bóg Wszechmogący Jahwe jako duch zdecydował, że Maria <clears throat> stanie się brzemienna z Ducha Świętego. On tak zdecydował i spowodował, że tak się stało, po to, aby mógł w to ciało wejść, w tym ciele chodzić po ziemi i w tym ciele złożyć ofiarę, aby ta ofiara była święta, Dlatego Pan Jezus to jest Jahwe w ciele. Pan Jezus to jest Jahwe, który zbawia. W ciele, inkarnowany Bóg. Pan Jezus to nie jest drugi Bóg, to nie jest trzeci Bóg. To jest ten sam jeden Bóg. Bóg, który jest duchem, który się inkarnował w ciele. Co zostało wcześniej zapowiedziane przez proroka Izajasza, że tak się stanie, że będzie dziewica, że urodzi syna. I ten syn to będzie Bóg, który jest wśród nas, który jest z nami, który przechadza się po ziemi w ciele z krwi i kości, wśród ludzi, który przechadza się wśród ludzi, który głosi, naucza, uzdrawia, czyni cuda i który finalnie umiera na krzyżu za nasze grzechy. Składa świętą ofiarę, bo jest Bogiem, bo jest doskonały, jest bez grzechu i nie ma w nim żadnej nieczystości. Tylko Bóg może złożyć taką ofiarę. Żaden człowiek nie jest w stanie tego zrobić. <clears throat> Więc Pan Jezus to Bóg Jahwe w ciele. I wystarczy przeczytać te trzy krótkie fragmenty, żeby tego dowieść, że syn z dziewicy będzie nazwany Bogiem mocnym, odwiecznym Ojcem, Bogiem, który jest z nami na ziemi chodzącym. Wystarczą te trzy fragmenty i wszystko jest jasne i klarowne. I nie trzeba się domyślać, zastanawiać, o co tutaj chodzi. Nie trzeba budować doktryn o aniołach, o tak jak Mesjanie, o tym, że Bóg, że Jezus Chrystus to nie jest Bóg, tylko to jest prorok. Tak jak świadkowie, że to nie jest Bóg, tylko to jest anioł. Nie trzeba budować doktryn o trójcach, dwójcach, czwórcach, że jest trzech Bogów w Trójcy jedynych. Bóg Ojciec, Bóg Syn i Duch Święty. Albo że jest Bóg Ojciec i Bóg Matka. Nie trzeba tych fałszywych doktryn budować, bo doktryna jest jedna, biblijna, taka, która jest zapisana w Słowie Bożym. Naprawdę nie trzeba głęboko kopać i szukać, żeby znaleźć prawdę. Prawda jest pokazana i podana na talerzu. Na talerzu. Jak krowie na rowie. Że syn, który będzie z Marii, to będzie Bóg.
Męski potomek to będzie Bóg, Bóg w ciele, Bóg Jahwe, który się inkarnuje po to, żeby chodzić z ludźmi, nauczać i tak jak już powiedziałem, złożyć finalnie ofiary za nasze grzechy, bo żaden cielec i wół nie byłby w stanie zgładzić grzechu, bo nie jest tak święty. Żaden człowiek nie byłby w stanie tego zrobić, bo nie jest tak święty, jak święty jest Bóg. Dlatego właśnie Jezus Chrystus jest Bogiem. Był wtedy Bogiem, chodząc po ziemi i dalej jest Bogiem, bo żyje, bo zmartwychwstał. I po zmartwychwstaniu chodził jeszcze 40 dni po ziemi, a potem wstąpił i zasiadł w niebie na tronie. I żyje, Jezus Chrystus żyje i jest Bogiem, Królem Królów i Panem Panów. Widzicie, co Słowo mówi na ten temat. Zostawiam was z tym tematem. Błogosławię was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się. Cześć.